Cześć, witajcie na kanale Podskarbnica w najnowszym filmie, w filmie, którego jeszcze nigdy nie nagrywałam, ale dzisiaj stwierdziłam, że to jest w sumie dobry moment, dlatego że ostatnio podjęłam kilka decyzji odnośnie mojego książkowego życia, czytelniczego, no i stwierdziłam, że w sumie to jest dobry moment na to, żeby o tym po prostu pogadać. Także jestem wyposażona w moje notatki w telefonie oraz w dwie książki, bo tylko dwie fizycznie mam. Natomiast dzisiaj poopowiadamy sobie trochę o książkach i seriach książkowych, które porzucam, których nie zamierzam już więcej czytać, mimo tego, że początkowo często, gęsto zamierzałam, ale w ostateczności stwierdzam, że trochę bez sensu, że skoro coś mi się na początku historii nie podobało, to nie będę szła w to dalej. Chociaż jak wiadomo, jest kilka serii, które i tak jakby kontynuuję mimo tego, na przykład Dora Wilk. Natomiast jest kilka takich książek, które po prostu porzucam i niestety bądź stety większość z nich to są dark romance, bo jak być może wiecie, przez ostatnie w sumie dwa lata chyba dosyć często sięgałam i nadal w sumie jeszcze trochę sięgam po tego typu tytuły, bo chciałam najpierw sprawdzić w ogóle, o co chodzi z tym gatunkiem, a potem po prostu natarczywie szukałam książki z tego gatunku, która sprawi, że serce mi tak, wiecie, zaskoczy. I kilku się przez chwilę udawało, ale ta miłość nie została na długo. Natomiast o tych tytułach sobie popowiemy, poopowiadamy dzisiaj zaraz trochę więcej, ale może zaczniemy po prostu od tego, co ja fizycznie mam ze sobą tutaj, a potem przejdziemy do tego, czego nie mam i będą się wyświetlały tutaj okładki. Także pierwszą książką, którą fizycznie jeszcze w domu mam, bo dopiero właściwie tą decyzję, znaczy się podjęłam decyzję już chyba wcześniej, ale jeszcze nie pozbywałam się tej książki, a w tym momencie wydaje mi się, że to już chyba będzie po prostu dobry moment na to, żeby ją gdzieś spróbować dać dalej. To jest Done and Dusted i jak być może wiecie, mi się dosyć mocno ta książka podobała i ja bardzo chciałam czytać kolejne części, tym bardziej, że one, wiecie, to jest ta taka seria, gdzie mamy jedną parę na jedną część, no i gdzie już te pary pozostałe się zaczynają nam zarysowywać po prostu jakby wcześniej, tak? Czyli tutaj już teoretycznie wiemy, kto jest drugą parą, chociaż ja już w tym momencie kompletnie nie pamiętam i właściwie jedyne, co pamiętam z tej książki, to to, że laska jeździ na koniach, że ma traumę, ale nie pamiętam dlaczego, związaną z tymi końmi i że jest koleś, który mówi do niej bardzo chamskie rzeczy w trakcie ich zbliżeń, bo tłumaczenie jest fatalne. I tak jak mówiłam Wam o tym na samym początku, właśnie przy czytaniu tej książki, że chciałabym ją przeczytać w oryginale i zobaczyć, jak to tłumaczenie tam wypada, natomiast y, polska wersja jest po prostu o wiele ładniej wydana, a ja niestety jestem sroką okładkową i może to jest płytkie, natomiast y, lubię nasze polskie wydania i nie, no nie lubię angielskich. W związku z czym stwierdziłam, że chyba bez sensu kupować te książki w wydaniach angielskich, anglojęzycznych, no i chciałam czekać na polskie. Nie wiem, czy w ogóle dostaniemy kolejne części po polsku, bo to już wyszło jakiś czas temu i ciągle jest cisza. Natomiast to jest wydawnictwo Storylight, które jakby jest nowym tworem i ono ma rok w tym momencie, w związku z czym po prostu być może powoli te książki wydaje, bo, bo to może chodzić po prostu o tempo i wydaje je w normalnym tempie wydawniczym, a nie tym, co się dzieje teraz, gdzie wydawnictwa wydają po prostu, wiecie, duże wydawnictwa wydają po prostu ogrom książek miesięcznie, e, więc może też o to chodzi.
że wydawnictwo było skupione na innych tytułach, ale nie wiem w tym momencie, czy wyjdzie, czy wyjdą kolejne książki. I tak jak ją trzymam w rękach, to jakby czuję nostalgię do tej historii. Natomiast to, czego zabrakło mi tutaj, dała mi inna książka, a mianowicie um, Love Light Farms, która stricte o kowbojach, a nie o kowbojskich klimatach nie jest, ale jakoś mi oddaje ten vibe. I tamta książka właśnie sprawiła, że prawdopodobnie, czy nie prawdopodobnie, tylko po prostu dzisiaj już mówię papa tej serii i nie będę jej dalej czytać. I drugą książką, którą mam w rękach i być może będzie to dla niektórych osób zaskoczenie, bo jeszcze dosyć niedawno mówiłam o tej serii i generalnie często się do niej odnoszę w moich filmach, może nie jakoś bardzo często, ale parę razy się odnosiłam. I wydawało mi się, że ja tę serię przeczytam w całości. I mam trzy, mam trzy główne tomy, gdzie tomów jest cztery plus dwa opowiadania i mam to wszystko poza jedną książką, poza ostatnią książką, którą już w koszyku też miałam z pięćset razy, ale ciągle po prostu z jakiegoś powodu jej nie kupowałam. One są po prostu drogie, w sensie wiecie, nie znajdziecie tych książek po dwadzieścia złotych, to jest minimum trzydzieści parę. Um, ale z jakiegoś powodu podczas czytania ostatnio Blue Shirt, mówiłam Wam o tej książce po poprzednim chyba filmie, tak mi się wydaje, że mówiłam, że jestem w trakcie tej książki albo że zaraz ją zacznę, jedno z dwóch. Ja doszłam do wniosku, że chyba odkładam dużą ilość właśnie dark romansów, o których tutaj sobie dzisiaj pogadamy i to jest jedna z tych książek. I to jest jedna z tych książek, która w ogóle rozpoczęła u mnie tę serię czytania tego typu, tak mi się wydaje, że to była albo pierwsza, albo jedna z pierwszych, że prawdopodobnie zaczynałam od fantastyki i to szło w tamtą stronę, a potem zaczęłam czytać tego typu książki, jakby wiecie, romanse w normalnym ludzkim świecie i mogła to być pierwsza, więc mam do niej sentyment yy, i to jest Corrupt od Penelope Douglas, ale ostatnio właśnie też czytałam, jak to się nazywało? Con... Jak to się nazywało? Nieważne, nie? Credence, o, Credence, czy Credence czytałam od Penelope Douglas i właśnie tutaj mam teraz Corrupt. Credence już chyba sprzedałam. Um, no i tak jak mówię, brakuje mi tylko jednej części w domu, żeby mieć całą serię. Ja ich słuchałam w audio, słuchałam pierwszego tomu i drugi tom właśnie dosyć niedawno. I te książki mnie wciągają. One mnie wciągają do tego stopnia, że ja naprawdę potrafię rzucić wszystko i po prostu ich słuchać, bo tak jak mówię przed chwilą, ja tego słuchałam w audio. Natomiast i w tej, i w tej drugiej, w sensie w tej części i w drugiej części są rzeczy, które mnie oburzają. W sensie, wiecie, oburza mnie, nie, nie to, że to jest w książce napisane, oburza mnie to, że ktoś by mógł żyć w ten sposób. Jakkolwiek to nie brzmi. Oburza mnie wiek tych ludzi, a jednocześnie to są książki, na których mamy się po prostu bawić i wiecie, jak po prostu dobrze się bawiłam, one mnie wciągały. Jest kilka scen w tych książkach, których prawdopodobnie nie zapomnę nigdy. Um, robiło mi się gorąco, bo na przykład tej części to ja słuchałam na słuchawkach jadąc autobusem i po prostu miałam wrażenie, że wszyscy wiedzą, czego ja słucham, bo ta książka właśnie taka jest i ona nie jest absolutnie dla każdego i wydaje mi się, że właśnie od tej książki zaczynałam, ale im więcej czasu mija, tym dalej w ogóle, wiecie, od pierwszego, im dalej od pierwszego tomu, potem przeczytałam ten drugi, który generalnie chyba był moim ulubionym z tych dwóch, jakby wolę o wiele bardziej drugi, a potem przypominam sobie, jak to się skończyło i mam takie trochę Ten drugi też w ogóle to zakończenie tam było absurdalne. A teraz ma być trzeci tom, którego głównym bohaterem jest człowiek, którego ja nienawidzę z tej serii. I być może dostajemy tam jakieś wyjaśnienie i w ogóle, ale ja tak naprawdę, tak naprawdę nie chcę tego czytać. Mimo tego, że te książki mnie wciągały, mimo tego, że poruszały moje emocje, mimo tego, że to, co tutaj się dzieje, to jednak Penelope Douglas napisała je tak, że ja jestem wciągnięta. Ale nie chcę czytać książki, gdzie głównym bohater, bohaterem jest Damon, jak on się tam nazywał, jakiś Damon w każdym razie. Mam ochotę powiedzieć, że Torrance, ale nie wiem, czy to Torrance był tu, czy Torrance był w pamiętnikach tam wampirów, tam tego nie czytałam, nie wiem. Ale nie, chyba, chyba nie, wystawiłam je już na sprzedaż, nie wiem, czy ktoś to kupi, czy nie, bo tych książek jest po prostu mnóstwo na Vinted. Natomiast stwierdzam, że nie, że są inne książki, które ja bardziej wolę czytać. Poza tym stricte, tak naprawdę, chyba nie chcę mieć tego w domu. Czy ja dorastam? I don't know. Dobra, bierzemy telefon i lecimy dalej, bo muszę tutaj sobie odtworzyć moje notatki. Zaznaczę sobie tylko te dwie książki, które już tu o Wam powiedziałam. No i idziemy dalej. Słoneczny Gon. To jest pierwszy tom. Drugi tom to są Gwiezdne Łowy i teraz będzie trzeci tom Księżycowa Pogoń. Tutaj Wam wrzucam okładki, także jak ktoś jest zainteresowany, to Księżycowa Pogoń będzie jakoś niedługo wydana. Natomiast też porzucam tę serię. Ja pamiętam, że jak przeczytałam pierwszy tom, Słoneczny Gon właśnie, to bardzo długo go czytałam. Ja tą książkę czytałam około miesiąca. Co prawda w międzyczasie czytałam też inne książki, ale nie mogłam przez nią przejść. I pamiętam, że i w recenzjach, i w moim opowiadaniu przez tą książkę ja ciągle mówiłam, że ona jest fajna, ona jest fajna, ale że ja miałam zastój czytelniczy, nie wywołany tą książką. Wydaje mi się, że ja w tym czasie też próbowałam czytać Wampirze Cesarstwo. I po prostu obie te książki sprawiły, że ja miałam zastój czytelniczy, nie mogłam się po prostu przez to przebić i nie mogłam tego przeczytać. Ja siedzę naprzeciwko okna i ciągle patrzę na te piękne drzewa, zamiast tutaj jakby w kamerę do Was, więc ja Was przepraszam, będę się naprawdę bardzo starała. Ale tam wszystko rozkwita, rozumiecie, nie? E, ja widzę te pąki i widzę w ogóle grusza już cała w kwiatach. E, pięknie. W każdym razie, um, Słoneczny Gon. Na pierwszym tomie miałam ogromny zastój czytelniczy i tak naprawdę, tak serio, serio, jak teraz o tym myślę, podobała mi się tylko końcówka tej książki i ona mi się podobała bardzo. Natomiast jak potem słuchałam drugiego tomu, byłam zachwycona, bo drugi tom to jest jakaś taka akademia, tam są jakieś czarodziejki, jakieś elfy, tam coś tam, jakieś, wiecie, e, egzaminy, jakieś e, po prostu jakaś walka o władzę e, i to było bardzo fajne. Bardzo mi się to podobało i się świetnie na tej książce bawiłam, naprawdę. Ja pamiętam, że właśnie też jej słuchałam w audio, gdzieś tam koszenie trawy, coś tam, coś tam um, i generalnie najśmieszniejsze jest to, że jak patrzę na swój trawnik albo na kosiarkę, to przypomina mi się właśnie Słoneczny coś tam, nie Słoneczny Goń, tylko księży... Ta druga, Gwiezdne Łowy, o! Ta część mi się przypomina i pamiętam o książce Vi i Schwab, mm, o tym, o szarych odcieniach magii. Te najbardziej mi wpadły w pamięć, że przy tych książkach kosiłam trawnik, nie wiem dlaczego. W każdym razie o nich pamiętam i bardzo dobrze bawiłam się na drugim tomie, czyli na tych łownych, głównie gwiezdnych łowach, nie mogę się wypowiedzieć. Natomiast jak tylko skończył się motyw szkoły, pod sam koniec tej książki, bo jakby cała książka praktycznie stoi tą szkołą, czy tam tą akademią, to jak tylko się skończył ten motyw, od razu skończyło się moje zainteresowanie. Mnie nie obchodziło, co jest dalej. Jakby kompletnie mnie nie obchodziło, co się dalej dzieje z tymi bohaterami. Jakby interesował mnie tylko i wyłącznie motyw tej szkoły, czy tam tej akademii, tych, tych po prostu walk, tego rozstrzygania i tak dalej. Um, I jak wyszliśmy, to mnie kompletnie już nie interesowało, w związku z czym skoro już nie będziemy mieli tej akademii, a nie będziemy jej mieli w trzecim tomie, to mnie już ta seria po prostu nie interesuje. I może to jest, wiecie, ostro powiedziane, może nie. W każdym razie nie interesuje mnie. Naprawdę nie interesuje mnie to, jak to się skończy, ani kto z kim skończy i tak dalej. Bo to jest kolejna seria, gdzie główna bohaterka, ym, jakby rozumiecie, jest po prostu kilku męskich bohaterów, którzy są w niej zakochani i nie wiadomo właściwie, tak seryjnie nie wiadomo, kogo ona wybierze, czy w ogóle kogoś wybierze, bo może postawi na siebie, nie mam pojęcia. Ona tam się nie może zakochać, czy coś tam, o ile to jeszcze trwało w drugim tomie, bo już tego nie pamiętam, bo ma jakiś sztylet wbity w serce, jak się zakocha, to ona umrze. Nie wiem, już nie pamiętam. Generalnie kilka motywów jest fajnych, ale wykonanie być może trochę ostre, trochę takie surowe, co nie odbiera jakby uroku tej książce, bo to może być właśnie urokiem tej książki, ale ze względu na to, jak bardzo mój entuzjazm opadł po tym, jak skończyły się wątki Akademii, stwierdziłam, że dobra, koniec, jakby mm-mm. I myślałam, że może wtedy, jak ją kończyłam, to stwierdziłam, że może jeszcze sięgnę po ten trzeci tom, ale w tym momencie już dochodzę do wniosku, że nie. Została już ogłoszona premiera, już została właśnie pokazana okładka, to będzie ta biała okładka um, i kompletnie nie interesuje mnie czytanie trzeciego tomu, więc nie będę się po prostu zmuszać. Także to jest kolejna książka. I idąc dalej... <clears throat> Mam tę serię. I ja ją czytałam kiedyś tam totalnie przez przypadek na fali jakiejś tam poszukiwania dobrej fantastyki, która nie jest aż tak głośna. Czyli przeczytałam, pochowam ręce, bo widzę, że znowu się wszystko tu odbija. Przeczytałam A Court So Dark and Lonely i ona była nawet spoko, a drugi tom to było to coś, co tutaj się Wam wyświetla i ona była chyba ta zielona. Ja to też przeczytałam i tam już mamy zmianę bohatera, jakby bohater, który się pojawia jako drugoplanowy bohater w pierwszym tomie, tutaj się chyba stawał pierwszoplanowym, już do końca nie pamiętam. Natomiast jak ją czytałam, to miałam minimalne, minimalne zainteresowanie trzecim tomem.
Ale nigdy po niego nie sięgnęłam. Zresztą ja w ogóle tych książek chyba nigdy nie kupiłam, bo one w ogóle dwa pierwsze tomy są wydane inaczej niż ten trzeci tom. Tam się zmieniło coś z wydawnictwem, logo się zmieniło w międzyczasie i trochę inaczej te książki są wydane, a jak być może wiecie, mnie strasznie irytują takie rzeczy, więc ja ich wtedy nigdy nie kupiłam i takie, wiecie, miałam takie przeświadczenie, że kiedyś ją przeczytam, bo nie, nie wydawało mi się kiedyś, że będę człowiekiem, który będzie porzucał, porzucał serię, ale tych książek się zrobiło tyle w moim życiu, że bez sensu jest absolutnie czytać coś na siłę, w związku z czym porzucam tę serię i porzucam tę autorkę, bo też czytałam inną serię tej autorki i w sumie generalnie pierwszy tom był fajny, ale im dalej w las, tym mniej mnie to interesowało, w związku z czym stwierdzam, że chyba nie będę się dobrze czuła podczas czytania jakichkolwiek książek tej autorki, chociaż oczywiście ona na pewno jako autorka dojrzewa i po prostu się rozwija, no to nie będę czytać i porzucam tę autorkę, w sensie takim, że jeśli coś mi faktycznie wpadnie w oko i będę chciała przeczytać, no to sięgnę, ale nie będę stricte, wiecie, czytać czegoś tylko dlatego, że wydała to ta kobieta. Także niestety te książki też porzucam. Następnie tak tu tylko wrzuciłam, że Ptasznika też czytałam. I generalnie, chociaż jest pewnie gro osób, którym ta książka by się bardzo spodobała, tak ja nie czułam żadnego przywiązania, nie czułam żadnej chęci w ogóle rozwiązania tej zagadki. Absolutnie szłam przez tą książkę tak, jakby mnie ktoś zmuszał do tego, żebym przez nią przeszła i prawdopodobnie też tak było, bo ja ją dostałam do recenzji wtedy. Um, ale nie zamierzam kontynuować tej serii, tak Wam tylko daję znać. To jest po prostu jakiś kryminał o jakimś tam typie z jakimś tatuażem chyba pająka na plecach i tyle pamiętam, że on mówił po polsku i po niemiecku. I był, znaczy głównym bohaterem był jakiś mężczyzna, że tam się pojawiła jakaś chyba też pani kobieta, jakaś pani policjantka, która jest chyba też powiązana z jakąś inną serią. Ja nie umiem w kryminały, przykro mi bardzo, po prostu niestety, to też porzucam. Idąc dalej trochę, wracając do tej serii Blue Shirt, o której czytam Scars on Ice, o której mówiłam, Blue Shirt, Red Shirt. Tak jak Wam mówiłam wcześniej, tam jest po prostu ta dylogia, czy tam ta, ta seria, bo to już następny tom będzie. Ta seria jest powiązana z tą, powiązana z tą dylogią The Science of Affection, The Science of Temptation. Ja czytałam drugi tom, porzuciłam drugi tom, potem przy czytaniu pierwszego tomu mówiłam o tym, że pierwszego tomu Red Shirt, mówiłam o tym, że chyba wrócę do tego The Science of um, Affection, bo tam się pojawia znowu um, postać, która jest główną postacią męską w tej książce o hokeistach. Um, I on w pierwszym tomie też się pojawił, tylko ja na niego, wiecie, nie zwracałam uwagi, bo ja nie wiedziałam, że on aż tak będzie ważną postacią. On tam bardzo negatywną postacią jest. On jest tam ogromnie negatywną postacią, więc z jednej strony fajnie byłoby do tego wrócić i zobaczyć tą jego negatywną stronę i jakby tą jego przemianę, bo właśnie o to chodzi, że on tam jest negatywną postacią, ale też patrzymy jej oczami kogoś innego. Um, I on robił złe rzeczy, wiecie, miał pewien styl życia w swoim, e, no, no, w swoim życiu. Um, I wykonał pewną pracę, żeby z tego wyjść pod wpływem głównej bohaterki z tamtej serii i dzięki temu w tej serii, gdzie mamy o hokeistach, on jest po prostu naprawdę pracującym nad sobą mężczyzną, który szanuję ludzi wokół. W związku z czym to, co się pojawia w tej serii o hokeistach, jest po prostu naprawdę bardzo fajną rzeczą. I z jednej strony, tak jak mówiłam przed chwilą, fajnie byłoby wrócić do tego, gdzie on był to- toksyczny generalnie, albo był po prostu w bardzo złym miejscu, ale ja nie chcę przechodzić przez to oczami tamtych głównych bohaterów, nie chcę. Oni się pojawiają w tych, w tej serii o tych hokeistach, więc gdzieś tam widzimy, na czym to się skończyło. I myślałam przez chwilę, że właśnie do tego wrócę, ale nie chcę. Porzucam tę serię, porzucam ten pomysł, nie mam ochoty w ogóle tego, tego czytać i chyba zaczynam po prostu być w tym momencie, że ja w ogóle nie mam ochoty na dark romance. Już się tego naczytałam, może nie jakoś bardzo dużo, ale naczytałam się tego przez ostatni czas i coraz jakby częściej mam tą myśl, że chcę je porzucić. Dlatego też tutaj coraz więcej tego typu, jakby tutaj dużo w tym filmie tego typu tytułów się pojawi, bo um, przestaje mnie interesować w ogóle ten motyw w książkach. Także jestem z siebie naprawdę <laughs> bardzo dumna. Idziemy dalej. Siedem sióstr. Ja mówiłam was, Wam o tej książce właśnie przy okazji tego, że mówiliście mi, wy w komentarzach mi pisaliście, że ta książka, jakby na podstawie tej książki prawdopodobnie powstały Utracone córki, że to jest... No, nikt mi nie zarzucił, że to jest plagiat, ale że prawie takie same są te historie, gdzie ja przeczytałam Utracone córki cztery chyba pierwsze tomy, bo teraz wyszedł piąty. No i siedem sióstr przeczytałam tylko pierwszy tom, ale nie zamierzam więcej, bo one są naprawdę w inny sposób napisane. Mimo tego, że wydają się podobne, to ja nie miałam żadnych emocji na czytaniu Siedmiu sióstr, a mam ogrom emocji podczas czytania Utraconych córek. Być może wynika to z tego, że Utracone córki trafiły w moje ręce pierwsze, natomiast są napisane w inny sposób. Mam wrażenie, że w lepszy sposób, ale wynika to z tego pewnie też, że napisane są później. Natomiast Siedem sióstr mnie nie zachwyciło. Pamiętam tę historię, tą pierwszą historię, ale nie polubiłam się z główną bohaterką, nie polubiłam się z męskimi bohaterami, nie polubiłam w ogóle historii, ani tego, jak ta kobieta jest przedstawiana w tej książce. Um, Ta zagadka, która jest absurdalna, bo już ją wiemy od samego po... Mm, mm, mm. Nie, po prostu się nie, nie, dla mnie to nie. Nie. Po prostu nie będę tego więcej czytać. Wiem, że jest dużo ludzi, którzy twierdzą, że Utracone córki są nie, a Siedem sióstr jest tak. Natomiast no, w moim przypadku jest inaczej, być może dlatego, że właśnie te Utracone córki przeczytałam najpierw, ale to, co przeczytałam w Siedmiu siostrach, nie napawa mnie entuzjazmem do czytania jakiejkolwiek innej części z tego wielkiego uniwersum, bo tam też jest siedem książek. Następnie Księga Azraela, na którą też czeka dosyć sporo osób. To jest pierwszy tom, a teraz ma wyjść chyba drugi tom, czy nawet już trzeci. Wydaje mi się, że drugi teraz wychodzi. Ja czytałam tę książkę i zrobiłam na niej D N F. Czytałam ją w P D F-ie, bo dostałam to jako propozycję patronacką i nie byłam w stanie w ogóle przez to przebrnąć. Ja przeczytałam połowę tej książki i mówiłam cały czas, że prawdopodobnie kiedyś przeczytam tą resztę i w ogóle nie chcę. Jakby nie wiem, po co ja to mówiłam. Nie chcę tego więcej czytać i mimo tego... I za każdym razem, jak widzę, że Wiara się zachwyca nową okładką, czy tym, że w ogóle to wychodzi, to ja nie mam żadnych, jakby w ogóle nie chcę mi się o tym myśleć, kompletnie. I nawet jak widzę te arty z tej książki, które gdzieś tam w internecie się pojawiają, nie mam ochoty kompletnie jakby się tym interesować. Nie, nie, jakby, mm, nie, po prostu to też jest serial, do który ja nie wrócę.
Następnie, i to może się wydać dziwne, ale to jest Następca Tronu od Holly Black, czyli to jest ta nowsza seria w uniwersum Okrutnego Księcia, gdzie głównym bohaterem jest ten mały dąb, który właśnie jest małym chłopczykiem w Okrutnym Księciu i Okrutnego Księcia uwielbiam. A przez Następcę Tronu ja nie byłam w stanie po prostu przebrnąć na spokojnie i w tym momencie ja nawet nie pamiętam, jak ta książka się skończyła. Pamiętam jej początek, pamiętam jakieś tam fragmenty, pamiętam, kto był głównym bohaterem, ale no kompletnie w ogóle, ja, ja nie wiem, odcięło mnie, jak czytałam tą książkę, bo dosłownie sobie nie potrafię przypomnieć, jak to się skończyło i kompletnie nie mam ochoty czytać dalej, także ja porzucam już tę serię, zostaję przy mm, oryginalnym Okrutnym Księciu i, i to zostawiam, jakby to zostaje w moim sercu, ale nie zamierzam czytać em, następnych, bo z jakiegoś powodu mi po prostu nie przypadły do gustu i nie mam pojęcia dlaczego, bo Okrutny Książę dla mnie to jest w sumie pięciogwiazdkowa seria i wszystkie trzy książki mi się bardzo podobały. Także tak. No i idąc właśnie do tych dark romansów, to teraz powiem o trzech ostatnich książkach. Pierwsza to jest Her Soul to Take. Ja ten pierwszy tom przeczytałam. On mi się dość podobał. Potem przeczytałam drugi tom i byłam... Jakby on mi się też podobał poza kilkoma scenami, nie rozumiem, po co one tam trafiły. I w związku z tym absolutnie boję się czytać tom trzeci, tomu trzy, bo, boję się czytać tom trzeci. Chociaż też słyszałam opinię, że jest świetny, ale ja po prostu nie chcę w to chyba wchodzić, mimo tego, że parę razy myślałam, że jednak to przeczytam. W ogóle mam ją na T B R-ze na ten rok, takim wiecie, na zasadzie daj drugą szansę, ale wydaje mi się, że ja jednak tego nie zrobię, nie chcę tego czytać, boję się trochę tej książki, boję się tego, co zostało w mojej głowie po drugim tomie i ta jedna konkretna scena w jakiejś takiej szopie, czy tam jakimś takim składziku na klucze, czy coś tam, co to było. Po prostu mam traumę. Ja dosłownie mam traumę po tej scenie, nie rozumiem, po co ona była. Eee, to znaczy, to jest dark romance, nie? Ale no nie na to miałam ochotę, w związku z czym no prawdopodobnie po prostu tak jak mówię, porzucam e, tę serię, bo ja, bo ja się boję, po prostu się boję tego, co tam się będzie działo, skoro ta ma być niby ostrzejsza. Nie wiem, nie chcę tego więcej czytać i być może też porzucam już teraz tą autorkę. Przeczytałam właśnie od niej to i to jest ta sama autorka, która napisała tą serię Wyzwanie, którą ja też ostatnio czytałam, ale um, chyba też ją porzucam, bo też nie jestem stricte zadowolona z tego, jak tam to się skończyło i to chyba jednak nie jest vibe dla mnie. Teraz przechodzimy do książki pod tytułem Hooked i to jest pierwszy tom serii, która stricte serią, znaczy jest serią, natomiast ona nie jest jakąś taką jedną spójną historią, bo tam są różne historie, nawet nie wiem, czy nie w różnych czasach opisywane, nie mam pojęcia w tym momencie, bo przeczytałam tylko pierwszy tom, a w tym momencie mamy dwa albo trzy w Polsce. Natomiast to jest seria inspirowana baśniami, co jest fajne, i głównymi bohaterami są w tych książkach złoczyńcy, co też jest super. Natomiast jak ja myślę o tym pierwszym tomie, o tym, co tam się działo i o tym, jak wyglądał ten romans i o tym, jakie tam były sceny, to jestem zniesmaczona. Trochę nie mogę uwierzyć sama sobie, że ją tak wysoko oceniałam. Nie pamiętam dokładnie teraz na ile, ale wiem, że oceniałam ją wysoko. Ale wtedy jeszcze miałam takie podejście Mm, wiecie, będę szukać pozytywnych stron w każdej jednej książce, a w tym momencie mam takie już podejście troszeczkę inne, trochę może bardziej krytyczne, trochę bardziej oceniające. Niżej oceniam książki niż jeszcze dwa lata temu oceniałam. Także właśnie Hooked raczej porzucam ze względu na toksyczność. To jest dark romance, jakby tam wiadomo, że tam ma być toksyczność, ale jakby moje serce w tym momencie nie rozumie, czy, znaczy rozumiem, ja rozumiem, czemu ja czytałam te książki, natomiast cieszę się, że już nie mam aż takiego, aż takiej ochoty. Przeczytałam tego tyle, że już zaczynam mm, się z tego wycofywać, tak jak mówię, w kółko w tym filmie. Także ja nie będę czytała kolejnych tomów, tym bardziej, że moje serce jakoś tak bardziej ku fantastyce idzie, takiej, która po prostu walczy mieczami, tak to nazwę. A w tych seriach gdzieś tam to jest jakaś gangsterka, to są jakieś pistolety i coś tam, coś tam. Mnie to aż tak nie kręci, wolę jednak ludzi walczących mieczami, w związku z czym um, nigdy mnie tutaj nie ciągnęło do tego, żeby kontynuować tę serię i przeczytać kolejne tomy. Tak też oficjalnie mówię, że porzucam tę serię o złoczyńcach. I ostatnia książka też z kategorii dark romansów, ale niekoniecznie takich dark, bo to jest trochę w innym klimacie. To jest seria Dark Olympus. Ja przeczytałam pierwsze trzy tomy w Pols- po polsku. Nie mam pojęcia, czy będą wychodziły kolejne. Nie wiem. Natomiast to, jak to zostało przetłumaczone ostatni tom, to co tam się wydarzyło w polskim tłumaczeniu, jest po prostu absurdalne, obrzydliwe i nie rozumiem, dlaczego się to tak wydarzyło. W związku z czym, mimo że trzeci tom podobał mi się stricte historią i w ogóle relacją międzyludzką najbardziej, to ja nie będę kontynuować tych serii, na pewno nie po polsku, nie z tym tłumaczeniem, a jednocześnie nie będę ich raczej kontynuować po angielsku, bo tak jak mówiłam wcześniej, ja nie lubię książek wydawanych w Anglii, one są po prostu wydawane jakościowo tragicznie słabo. Um, I te książki się szybko niszczą, szybko psują, no nie podoba mi się to, jak one są tam wydawane. Te w Polsce generalnie też wcale nie są lepiej wydane, akurat jeśli chodzi o tę serię. Um, ale tłumaczenie jest tragiczne. Tłumaczenie ostatniego tomu jest po prostu obrzydliwe, jak to mówiłam przed chwilą. Po prostu też tego nie zapomnę, aż mnie wszystko boli, jak o tym zaczynam myśleć, o tym, jak te sceny zostały przetłumaczone. A ja tego też słuchałam w audio, w związku z czym, wiecie, jak czytacie fizycznie, to możecie tak sobie po prostu wzrokiem pominąć i lecieć dalej, nie patrzeć na pewne rzeczy, ich nie zauważać, a przy słuchaniu tego się za bardzo nie da zrobić, chyba że po prostu przeminiemy jakiś fragment, czego ja akurat nie lubię robić, w związku z czym porzucam tę serię również i nie będę jej czytała, bo znaczy nie wiem, czy ona w ogóle będzie wychodziła dalej w Polsce, bo myślę, że nie, ale nie chcę tego więcej czytać, chociaż to też jest bardzo fajny moment, motyw. Natomiast jeśli chodzi o retellingi o bogach greckich, bo o to tutaj właśnie chodzi, bo każda z tych książek jest jakimś retellingiem o innym tam bóstwie z mitologii, to ja po prostu wolę Lore Olympus zamiast Dark Olympus, czyli ten komiks, który być, być może pamiętacie, jak bardzo uwielbiam. Mam ty, w tym momencie dopiero cztery tomy jakby fizyczne w domu, muszę się wyposażyć w absolut, absolutnie wszystkie, bo uwielbiam tych bohaterów, uwielbiam ten komiks i muszę sobie właśnie zrobić reread wszystkich tomów, bo już nie pamiętam, który tom o czym opowiada, bo ja je czytałam na Webtoonie, czyli przez aplikację, czytałam je przez internet, no ale potrzebuję je mieć fizycznie, w związku z czym je kupuję. Natomiast w związku z tym humorem, jaki u mnie widzicie, z takim przepracowaniem, studia, dom, praca, mm, wyrzucam coraz więcej książek, w sensie wyrzucam, wiecie, z takiej mojej mentalnej półki coraz większą ilość książek, decyduję się na nieczytanie pewnych tytułów, zwłaszcza jeśli chodzi o pewne duże tytuły fantastyczne, bo po prostu są serie, po które nie sięgnę ze względu na to, że nie ma na nie miejsca w moim życiu, bo są inne serie, które chcę przeczytać z różnych powodów. I zaczynam czytać na nowo bardziej romanse niż dark romance i zaczynam pomału sięgać ku um, literaturze pięknej i się z tego cieszę, bo ja zaczynałam od literatury pięknej, fantastyki i dziecięcej. Potem z jakiegoś powodu po prostu wlazły mi te dark romance w ręce, nie mam pojęcia dlaczego, ale znaczy trochę mam, ale to był taki, wiecie, pewien okres w moim życiu na szczęście, bo dosłownie zaczynam z tego wychodzić. Za każdym razem jak czytam toksyczne rzeczy w książce, zaczynam je odrzucać, chociaż rozumiem, czemu one są tam dodawane i bardzo się cieszę, że idę w tę stronę. Także teraz czytam takie książki, w sensie, wiecie, nie powiem, że na wyższym poziomie, bo ja nadal będę ubóstwiała romanse, to miłość i relacje międzyludzkie są dla mnie po prostu czymś najlepszym, co mogę, o czym mogę czytać w książkach i po prostu lubię słodkie romanse, dlatego że luźno mi się to czyta, bo mam tyle rzeczy na głowie w ciągu swojego dnia i w ciągu swojego życia, że po prostu uwielbiam się odprężyć na romansie, wiecie, którym jest, który jest po prostu nierealny, często, gęsto, ale po prostu uwielbiam, bo to mnie odpręża, dlatego to też czytam, ale coraz częściej zaczynam sięgać po znowu po cięższe książki, takie wiecie, z literatury pięknej, chociaż dla niektórych też to nie będą ciężkie książki, um, ale cieszę się, że wychodzę z pewnych schematów i idę dalej i też czytam pewną książkę, um, która też ma bardzo dużo erotyzmu w sobie, ale jest z gatunku literatury pięknej i jest po prostu cudowna i nie mogę się doczekać, aż Wam o niej trochę więcej opowiem, ale to już pewnie albo w podsumowaniu, albo może w następnym filmie. Natomiast na dzisiaj Wam już bardzo dziękuję. Dajcie znać, czy znacie te serie, o których mówiłam, albo czy je uwielbiacie, bo tak też oczywiście może być, albo czy zamierzacie po prostu czytać kolejne części, mimo tego, że ja tutaj siedzę i opowiadam, że nie chcę. Czy zaskoczył Was mój wybór odnośnie książek, których już nie zamierzam więcej czytać? Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie.